Trzeci w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy Raków Częstochowa w dwunastej kolejce podejmuje piątą Pogoń Szczecin. Raków potrzebuje zwycięstwa, aby wskoczyć na pozycję wicelidera tabeli. Pogoń potrzebuje zwycięstwa, bo w tym sezonie na wyjazdach jeszcze ani razu nie wygrała. Do tego z dziewiętnastu zdobytych punktów tylko jeden udało się ugrać na obcych stadionach. Początek należy do przyjezdnych, błąd Kacpra Trelowskiego, ale spokojnie, nic się tutaj nie wydarzyło złego dla gospodarzy. A to świetna piłka do Eftimisa Koulourisa. Koulouris i Trelowski wygrywa ten pojedynek, piłka odbija się jeszcze od słupka. Doskonała interwencja Kacpra Trelowskiego, zmarnowana stuprocentowa okazja przez napastnika Pogoni. Świetne podanie, którym popisał się Gamboa, no i powinien tutaj Koulouris dać gościom prowadzenie. Ale też tak w stylu bramkarza piłki ręcznej interweniował Trelowski. A wszystko to z wysokości trybun obserwuje szkoleniowiec Pogoni Robert Kolendowicz, zawieszony za czerwoną kartkę w poprzednim spotkaniu. Za niego na ławce trenerskiej jego asystent Paweł Ozga. To już czterdziesta pierwsza minuta spotkania i pierwsza akcja Rakowa. Opłacił się ten pressing, uderzenie Michaela Ameyaw, ale reprezentant Polski zatrzymany przez Valentina Cojocaru. Do przerwy zero do zera. Po przerwie długo nic się nie dzieje, czekamy aż do sześćdziesiątej czwartej minuty, kiedy Fran Tudor zagrywa wzdłuż linii bramkowej, piłka wybita, jeszcze raz Tudor, jest Ivi Lopez, Ivi Lopez decyduje się na strzał, ale łapie piłkę Cojocaru bez większych problemów. Ivi Lopez w dwóch poprzednich spotkaniach strzelał gole, teraz na razie nie może znaleźć sposobu na bramkarza portowców. A w tej sytuacji piłkę wybijał Keramitsis. A chwilę później jeszcze raz oglądamy tę interwencję Valentina Cojocaru. W drugiej połowie Raków ma przewagę, sytuacji brakuje, ale wszystko zmienia się w sześćdziesiątej piątej minucie. Wtedy Adriano Amorim ucieka, fauluje go Dimitris Keramitsis, który przed chwilą był bohaterem swojej drużyny, wybijając piłkę sprzed bramki. Teraz fauluje wychodzącego na czystą pozycję przeciwnika, dostaje czerwoną kartkę, no i Pogoń musi grać w dziewiątkę. Wściekły jest trener Kolendowicz, a w doliczonym czasie gry Patryk Paryzek kontuzjowany musi opuścić murawę. Nie ma już zmian, a więc Pogoń w samej końcówce w doliczonym czasie gry gra w dziewięciu przeciwko jedenastu. Erik Otieno w pole karne. Jest tutaj Matej Rodin. Rodin trafia do siatki. Coś niesamowitego w setnej minucie. Gol Rodina, akcja dwóch rezerwowych i wielka radość kibiców oraz Marka Papszuna.
Ukarany żółtą kartką za zdjęcie koszulki podczas tej radości Rodin. No a chwilę później okazuje się, że gol jest nieuznany. Był tutaj spalony, ciągle zero do zera, ale ponownie jest Otieno, to już sto trzecia minuta meczu. Otieno wrzuca piłkę i jeszcze raz, to niesamowite! Matej Rodin strzela gola i teraz wszystko zgodnie z przepisami. No nie wszystko, bo on znowu ściąga koszulkę. Nawet Marek Papszun próbuje mu ją z powrotem założyć. No ale e, tutaj te emocje wzięły górę. I pan Paweł Raczkowski musi ukarać Rodina drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę. A więc sytuacja wygląda tak. Rodin strzela zwycięskiego gola w sto trzeciej minucie, ale kończy ten mecz też z czerwoną kartką. Mimo to chyba w dobrym humorze Raków po niesamowitej końcówce wygrywa z Pogonią Szczecin jeden do zera. Dzięki temu Raków awansuje na drugie miejsce w tabeli P K O B P Ekstraklasy. Natomiast Pogoń znowu przegrywa na wyjeździe. Pogoń na wyjazdach w tym sezonie, przypomnę raz jeszcze, zdobyła zaledwie punkt i w tym momencie portowcy spadają na szóste miejsce w tabeli. W Częstochowie radość, chociaż to zwycięstwo przyszło po bardzo, bardzo emocjonującej i ciężkiej końcówce. Raków Pogoń jeden zero. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.